Wow, właśnie ruszyła nasza akademia, nasza Wyższa Szkoła Zarabiania Online, w której będziemy mówić, jak zarabiać e, na różnych kanałach, jeżeli chodzi o zarabianie przez internet, oczywiście tych legalnych. No i będziemy robić to razem z Wami przez cały rok, dzięki czemu nie dostajesz tylko kursu, potem nagrań i e, sam nie będziesz umiał czegoś tam zrobić, ale to my będziemy z Tobą zakładać strony W W W, Twoje własne e, kursy będziemy pomagać Ci tworzyć, będziemy pomagać Ci tworzyć listy mailingowe, będziemy pomagać Ci tworzyć oferty sprzedażowe Twoich własnych usług i produktów, całe tunele sprzedażowe. Zapraszam serdecznie również dla ludzi zajmujących się marketingiem sieciowym. Tam będzie po prostu bardzo dużo tego, jak pozyskiwać kontaktów do swojego biznesu, ale zobacz, co dostajesz w samych bonusach, jeżeli dołączysz do najbliższego poniedziałku, e, jeśli chodzi o naszą Wyższą Szkołę Zarabiania Online. Zobacz te bonusy. Link do tego wszystkiego, do tej promocyjnej oferty, która trwa tylko do najbliższego poniedziałku, wstawiam w komentarzu. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Hej, hej!